Halo, halo, witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale, w porannym materiale, w którym będziemy rozmawiać sobie o pogodzie dalej. I fajnie, bo wracamy do normalnego trybu pogodowego z racji tego, że powodzi nie było, powodzi nie ma, stany rzek już zaczynają spadać. Z drugiej jednak strony mamy krople chłodnego powietrza, co powoduje, że woda nie odparowywuje tak łatwo. No i mamy kolejne opady, które idą do nas z południa, już w mniejszej ilości, ale jest to wybitnie potrzebne naszej glebie, wybitnie potrzebne Polsce, bo no cóż, sami wiecie, jak jest na polach, jak było na polach. Wiem, znajdą się osoby, które powiedzą, że a tu u mnie dużo deszczu było, ale prawda jest taka, że i tak, i tak jest go za mało. Wychodzę teraz na zewnątrz, patrzę, trawa rośnie, wszystko zaczyna się zielenić. Naprawdę fajna sprawa i polecam każdemu. Na samym początku chwileczka dla nas tu przede wszystkim, bo dzieje się piękna sprawa, nasz kanał przekroczył 80 tysięcy subskrypcji. To jeszcze w tamtym roku było taką odległą granicą, a teraz nagle się okazuje, że no jest na wyciągnięcie ręki 100 tysięcy, tym bardziej, że od jednego dnia już przybyło nam kolejne 1300, 1200 subskrybentów, więc jeżeli oglądasz nasz kanał, a nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, to pomaga w jego rozwoju. Jeżeli boisz się, że będzie ci wyskakiwało dużo powiadomień, to w opcji przy dzwoneczku jest możliwość ustawienia wyciszenia tych powiadomień, bo nie każdy te powiadomienia chce. Mamy też nowego wspierającego nasz kanał, pan Marcin Skowronek. Szacunek, dziękuję serdecznie. Nie, i ktoś z Was, jeżeli chce wesprzeć nasz kanał, to pod filmem jest opcja wesprzyj albo opcja pojedynczego wsparcia jako podziękuj. Nie jest to oczywiście wymagane. Prawda jest taka, że nie ma jakichś oddzielnych filmów dla wspierających, bo stwierdziłem, że ktoś, kto chce wspierać nasz kanał, to nie po to, żeby mieć jakieś inne filmy, tylko po prostu po to, żeby no, razem z nami rozwijać to jeszcze mocniej. Więc dziękuję tym bardziej. Moi drodzy, wracamy do pogody w Polsce. Tak jak wspominałem, mamy dużo chmur, chmur związanych z niżami atmosferycznymi, bo nie z jednym niżem, a z dwoma. W tym momencie niż Gabriel, o którym tutaj wcześniej była mowa, zanika. Co prawda na mapach chociażby aplikacji Windy za bardzo to nie jest widoczne, ale generalnie na innych mapach jak najbardziej. Już Wam pokazuję. Niż Gabriel, o którym była mowa, on dotarł tutaj na pogranicze polsko-ukraińskie i nad Ukrainą sobie powoli zaniknął. Natomiast tutaj w jego miejscu gdzieś niedaleko pojawi się drugi niż, bądź już się pojawił w tym momencie i ten niż będzie zmierzał nad Morze Bałtyckie i będzie wpływał na pogodę w Polsce w kolejnych dniach, ściągając do nas cały czas chłodne powietrze. Bardzo wysokie temperatury będą na wschód od naszych granic, Litwa, Łotwa, gdzie będą bardzo niebezpieczne burze i tam mamy plan dzisiaj, ja mam plan jechać i relacjonować dla Was sytuację z Litwy.
i z Łotwy, więc śledźcie naszego live'a, który będzie i dziś, i jutro. Link będzie po zakończeniu tego filmu, jeżeli oczywiście nie wyłożą się prognozy, bo i też tak może być, no ale tutaj na razie sytuacja wygląda dosyć stabilnie. Przechodzimy, moi drodzy, do Polski. W Polsce, jak to w Polsce, dużo zachmurzenia w tym momencie, szczególnie w Polsce wschodniej, w Polsce centralnej, również na zachodzie więcej przejaśnień. Najwięcej opadów na krańcach południowo-wschodnich, województwo podkarpackie. W Małopolsce jeszcze występują opady, ale są słabsze. Tutaj nad Ukrainą mamy kolejne strefy opadowe, które zaczną do nas wkraczać. Wkraczać również opady będą od północnego wschodu, o czym też zaraz będziemy rozmawiać. 15-16 stopni Celsjusza w Polsce wschodniej, północno-wschodniej. To jest ten powiew cieplejszego powietrza. Na zachodzie, na południu od 12 do 14 stopni Celsjusza. Tu mamy mapę, na której mieliśmy opad całkowity z ostatnich 12 godzin. No i informacje są, słuchajcie, całkiem ciekawe, całkiem dobre. Otworzę na nowej karcie, żeby to było większe, bo opadów najwięcej było już poza naszą granicą, na Ukrainie. Natomiast w przypadku Polski południowej już to było 20, 25 do 30 mm, dzięki czemu zażegnaliśmy tą niebezpieczną sytuację pogodową. Pofalowany front atmosferyczny nadal daleko na wschód od naszych granic, związany też z tymi niżami, które tutaj nam się kłębią. Na zachodzie wyż Dorle, który skutecznie będzie powodował odpychanie tej najbardziej groźnej, niebezpiecznej pogody poza nasze granice, co też widać tutaj na awiacji IMGW. Krańce wschodnie ze zokludowanym frontem atmosferycznym, ale najbardziej sytuacja niebezpieczna daleko poza naszymi granicami. W dzień ciśnienie najwyższe w Polsce zachodniej, tam 1018-1020 hektopaskali, w Polsce wschodniej niskie ciśnienie 1002-1004 hektopaskale, bo mamy tutaj właśnie zanikanie niżu Gabriel i budowę nowego niżu, który będzie wędrował dalej w kierunku północno-wschodnim i będzie przemieszczał się nad Suwałkami w kierunku Morza Bałtyckiego. To będzie powodowało, że znów wrócą do nas opady po takiej chwilowej pauzie, szczególnie tutaj w Polsce wschodniej, południowo-wschodniej. Opady według najnowszych wyliczeń powinny zacząć z powrotem wchodzić nad województwa wschodnie, szczególnie około godziny 12, 13, 14 i nasilać się na tym obszarze. W Polsce południowo-zachodniej i zachodniej możliwe są formacje konwekcyjne, gdzieniegdzie mogą pojawić się wyładowania. Po godzinach wieczornych niebezpieczna sytuacja na Białorusi, na Litwie z silnymi burzami, natomiast u nas w Polsce opady. W województwie lubelskim, w województwie mazowieckim, w województwie podlaskim i w województwie warmińsko-mazurskim. I ta strefa opadów w nocy będzie kłębiła się właśnie w tej Polsce północno-wschodniej. Możliwe oczywiście są burze, burze wbudowane w strefy opadowe, szczególnie po stronie północno-wschodniej. Natomiast do rana też zacznie padać w województwie Pomorskim, w województwie kujawsko-pomorskim. Ile opadów spadnie nam dzisiaj? Zobaczmy. Do godzin wieczornych, szczególnie w województwie lubelskim 20 do 40 mm, Polska północno-wschodnia 10 do 20 mm. W nocy natomiast strefy opadowe zaczną coraz mocniej dawać się we znaki i przemieszczać się dalej w kierunku województwa pomorskiego od 20 do 40 mm, szczególnie w okolicach Łomży może popadać. Tak jak wspominałem, dzisiaj możliwe są formacje konwekcyjne w województwie przede wszystkim lubuskim, w województwie dolnośląskim. Możliwe są słabe burze, które przyniosą silniejsze porywy wiatru do 60-70 km na godzinę. Przyniosą również krótkotrwałe, silniejsze opady deszczu. Niebezpieczne burze będą przemieszczały się nad Litwą, będą przemieszczały się nad Białorusią, nad Łotwą i niewykluczone, że w strefach opadowych w nocy część z tych burz dotrze do województwa podlaskiego, szczególnie tutaj na Suwalszczyznę i do rana mogą tam się dawać we znaki. Sprawdźmy sobie ilość energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji. Widzimy szczególnie w godzinach popołudniowych największej ilości na pograniczu litewsko-białorusko-łotewskim. Natomiast troszeczkę tej energii możliwe, że wejdzie w nocy również nad Polskę. I tutaj też będzie dosyć interesująca pogoda, dlatego my mamy plan właśnie tam się udać. Temperatury, no cóż, tam gdzie będziemy mieli strefy opadowe, więc Polska wschodnia, południowo-wschodnia od 14 do 17-18 stopni. Polska zachodnia 21-22 stopnie Celsjusza, tam te temperatury będą wyższe, natomiast tutaj poza naszymi granicami znów 22, 24 do 26 stopni Celsjusza. Noc z czwartku na piątek chłodna, na południu 10 do 12 stopni Celsjusza, na wschodzie 12 do 14 stopni Celsjusza, na wybrzeżu 14 do 16 stopni Celsjusza. Wiatr dzisiaj silniejszy w Polsce południowej, południowo-wschodniej i na wybrzeżu do 40 bądź 50 km na godzinę. W województwie zachodniopomorskim ten wiatr powinien być najsłabszy, tam powinno wiać od 20 do 30 km na godzinę. W wieczorny czwartek i w nocy mocniej powieje, szczególnie w pasie od Zatoki Gdańskiej po Radom, tutaj do 60-70 km na godzinę, z racji tego, że ten niż zacznie nam się pogłębiać i zbliżać do Suwalszczyzny. Właśnie stąd te porywy wiatru będą silniejsze. W momencie, gdy ten niż w nocy będzie przemieszczał się już tutaj, bo widzimy, że te bardzo słabe porywy wiatru są w centrum niżu, będzie przemieszczał się w kierunku Morza Bałtyckiego, to tam porywy wiatru mocno wzrosną, nawet do 90 bądź 100 km na godzinę i na to też proszę zwróćcie uwagę. Wiatr będzie wiał z północy w kierunku południowym i południowo-wschodnim i no, powieje tutaj lokalnie, tak jak wspominałem, mocniej, ale ten kierunek będzie się potem zmieniał wraz z przemieszczaniem się tego ośrodka niskiego ciśnienia.
Moi drodzy, prognozę na weekend. Prognozę na weekend publikuję w oddzielnym materiale, gdzie dokładniej skupimy się na piątku, na sobocie i na niedzieli. Ja zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.